Jakieś gumy, czy tam coś. Jakaś po prostu kurwa. O, o ja pierdolę. No to nie wiem. Bez kitu, ale to mi przypomina czterdziesty piąty rok po bombardowaniu Niemiec. Na serio to się paliła ta hala. I się wszystko zjebało. No jak to inaczej wytłumaczyć? Jest za bardzo zardzewiałe. To nie rdzewieje konstrukcja. Chyba że właśnie jest spalona albo coś w tym rodzaju. O kurwa, misia powiesili czy co kogo? Ja pierdolę. Patrzcie. No tak. Muszę tego powiesili, kurwa, za kołnierz. A tego chuja? Chyba mu się dobrze wisi, skoro wisi. Chuj. Jak to wygląda? No dobry film można by to nagrać było w rzeczywistości. Plener akurat. Chodzę. Najpierw wejdę tu, chuj. Jak zawsze po prawej stronie pierw. Aha, kurwa. Chcę wziąć lampkę. Tu nic nie ma i tak, oprócz dwóch butli chyba. No. Standardowo. Opony, koła. Wszystko poniszczone w chuj. No i kurwa. Rasowy śmietnik, czyli, czyli przez hrabiostwo przywożone są śmieci tutaj. Może ktoś podpalić chciał te śmieci, kurwa, i się spaliło przy okazji. Kurwa, ludzie mają głupie pomysły. No chuj, idę tutaj. Może wrócę później. Jest problem wrócić. Zbiornik. Dość ciekawy. Cztery wlewy. Są schody? No nie, no nie ma schodów. Były schody, kurwa. Najebał schody.
O. Kurwa, wszystko ukradną. Drzwi do lasu pewnie też. Sorry, a tam dalej to chyba... Nie, nie, przecież chuj można wejść. Się nie dzieje. Szafeczka. Na narzędzia. Proszę bardzo. Jakaś kurwa hala. Nie wiem, co tam jest. A druga szafeczka. Wszystko rozjebane. No tak mówię, okopcone, czyli mówiąc krótko spalone. No bym się musiał palić. Chyba że ktoś na ubezpieczonko podpalił. Kurwa. Dobra, zapierdalamy dalej. Zobaczymy, co będzie dalej. Mamy rzut od drugiej strony tych rozbitych, spalonych hal, czy hali, no chuj tam, ale raczej hal, budynki. Tam jeszcze coś się chyba stało. Dobra, kurwa, idę tam. Zobaczymy. Kurwa, nie tędy, chuja, nie idę tędy. Pierdolę. Idę tędy. Tak to wygląda. To spalone, w chuj. Co się nie spaliło, to zajebali. Kurwa, bez kitu, kurwa, koniec wojny byłby. To by tak to wyglądało w całej Niemczech, wyglądały pewnie. sto procent. O. Wreszcie, kurwa, widzę jakieś nowocześniejsze rzeczy. Nie tylko koła i opony. Błotniki, kurwa. No tak. Nie wie, czego się spodziewałem, kurwa.
Pierdolę, dawno taki kurwa śmietnika nie widziałem. Na górę jak chodzili? No tak, no tędy kurwa, ale oczywiście też zajebali schody. No bo po co? No bo po tej kratownicy ktoś się wpierdalał na górę. No nie mam zamiaru tam wchodzić. Chuj mi to do szczęścia. Dobra. Coś mi się wydaje, że główna hala też jest spalona. Widać to nawet chyba, kurwa. Powiększę to widać to troszeczkę, że jest coś obsmolone. No i konstrukcja za bardzo zardzewiałe są konstrukcje. Zresztą widać na słupach, nawet na tym farbę spaloną, złuszczoną. No. Te. Dobrze się musiało kurwa kopcić. Dobra. Tam podali jakiś budynek, ale chuja tam coś będzie w ogóle. Coś może być jeszcze, chociaż wątpię w to. Widzicie, jak to wygląda. Mur kurwa zrobiony z kawałków jakiegoś czegoś i płatane. Pierdolę, nie wiem, kurwa. Co takie wynalazki kurwa tworzył. Nie można normalnego muru zbudować. Pierdolone. O kurwa, trochę wysokie. No. No tak, to jest okopcone. Częściowo spalone. Widać to kurwa, zajebiście tu się musiało palić. Znaczy, a przynajmniej się tu kurwa zajebiście kopcić musiało. No i dobra. I niech mi kurwa ktoś nie mówi, że to jeszcze zamknięte jest, bo nie uwierzę w to.
No właśnie. Kurwa, był ciężko zdziwiony. I tak było rzeczywiście. Dobra. Zapierdalamy. No to, jak zwykle wykopy. Roboty drogowe czy co? No, słupy jakieś powpierdalane, oczywiście wyryte. Dziury. Aha, tu był dalej chyba jakiś budynek. Wiecie co, ale to chyba sto lat temu. Tam ale też jakiś budynek jest. Jeszcze tutaj. Kurwa, ja to musi wstać już. <clears throat> Pyta zarośnięte. To nie zarasta tak od razu. Co oni to kurwa robili? Skąd te śmieci, kurwa? Patrzcie, to są setki butów. To, to przerabiali to kurwa, czy utylizacja jakaś była? No kurwa, jak chuj wie w czym. Nie, to nie była hala. Wolny plac. Dobra. Idę gdzie indziej, bo tu kurwa nic nie ma. Wszystko rozjebane, rozgrabione, kurwa, bo to... Co się zdziwić, kurwa, ciężko. Taki rzut. No, tak to wygląda. Dobra, idę dalej, zobaczymy, co będzie ciekawego. Idę obecnie do takiego dużego budynku, ale kurwa, coś mi się widzi, że nie wejdę, bo po raz, że są okna zamurowane, a dwa, ten budynek też był, też jest częściowo spalony. Tu okienka, widać to okienko spalone, a u góry słoneczko mówi dzień dobry, więc chuja, po co jest tu wchodzić? No kurwa, rozumiem, że hala się mogła spalić, ale jeszcze budynki przy okazji oddalone od hali, no to nie do końca, chociaż nie przeczę, że jest to możliwe. Na oknach widać potopione plastiki.
No po prostu zdewastowane. O kurwa, jest wejście. Dobra jest. No ale piętra nie ma. Kurwa, wszystko się zajebało? Tak. Ja pierdolę. Tak to wygląda. Kurwa. Wszystko spalone, nie? Po chuj te okna zamurowali, w takim razie jak wejście jest. Takie wejście to... No to kurwa jest. Jakiś ptak mnie przywitał. Ucieka. Orzeł? Teraz wejdę tam, tylko chyba lampę wezmę, bo ja co nagram, jest za ciemno po prostu. Jednak najpierw wejdę na górę. Z ciekawości. Jeszcze bardziej ciekawi ten ptak. Ucieka albo nie chce uciekać. O, ruszył się. Żywy, żywy. Jest kuleje, nie może uciekać. Coś mu się stało. Chodź tu. Oj. Nie bój, chodź. No. Nie wiem. No tak to wygląda. Kurwa, mam wrażenie, że się podłoga ugina. Ja pierdolę. Kurwa, się nie wycofać nie idzie. Małe pomieszczenia zajebiście.
Kurwa, chyba się schody nie zarwią, są z betonu. Już kurwa też nic nie wiadomo. Wszystko kurwa w chuj spalone. O kurwa. Piwnice są, ja pierdolę. Schodzę kurwa na dół do piwnicy. Chuj wie, co mnie tu zastanie, kurwa. Nie wiem, czy ktoś tu do piwnicy schodził ostatnio. Kurwa, przejebane. Może głębiej wchodził, tylko wchodzę. Kurwa, a no. Ktoś tu przesiadywał, kurwa. Głośniki pozostawione, coś. Kogoś zakopali chyba, bo spada. Ogólnie nic ciekawego. Kurwa, siano. Co oni tu trzymali, kurwa? Stajnia to była? Ja pierdolę. Kurwa, no chyba tak. Dziwnie skonstruowany budynek. Ktoś to musiał służyć. Gdzie kurwa siadło?
Dobra, nie ma co. Idę dalej. Tutaj naprawdę to chuja tu było. Oprócz tego, no, że sam widok spalonego budynku. Winda nawet kurwa była do żarcia. Kurwa, dobrze mieli. Windą żarcie dowozili. Zajebiście. Dobra. Teraz muszę pomyśleć, gdzie mam iść. Trafiłem na jakiś budyneczek. Wejdę, zobaczę, co to i tak dalej. Aha. Chyba kurwa mieszkalny, ale ja pierdolę jak cela. No jeszcze kibla brakuje, kurwa. Pierdolę. Grzejnik, kurwa. No to kurwa mógł mieszkać. Taki noże jebany. O, oczywiście kurwa. Śmieci? Jakby to inaczej było. Kurwa, to pies.